Przepraszam, czy jest soczek tarczyn? Szmato! Dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot lisem ze zwisem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Roj-Playing Games w grze Skyrim. Dokładnie tak. Wiem, że brzydko kazałem wam czekać, ale musicie mnie zrozumieć. W końcu nie, życie nie polega tylko na nakurwianiu smoków, no ale nieważne, żeby nie było, chciałem was bardzo przeprosić za małą zdradę, za malutki, e, powiedzmy, no, brzydki ruch z mojej strony. Mianowicie chciałem się przebranżowić na Dual Wieldera. Na szczęście sam sobie wybiłem tarczą oczywiście ten pomysł z głowy, także będziemy wierni idei tarczy szmato. Jak widzicie, tarcza nie najgorsza, trochę lepsza. Także ach, dzisiaj zademonstruję wam kilka modziaków. E, troszeczkę sobie pochodzimy po lesie w celu e, oddania questa. Jakiego questa, jakiego questa? Już wam prezentuję mapa. E, więc tak, dzienniczek, standardowo same pały, a wywiadówka tuż tuż. Zaplanowany odwet, wraz z Wilkasem pomściliśmy śmierć Kodlaka. Tak, także pan, który, czyli nie wiem, mam nadzieję, że głos pana, który dawał głos w Gothicu, jeszcze raz, jeszcze nas uraczy, bo na razie specjalnie się nie nagrał, no ale nieważne, pomściliśmy go, e, przynosząc zagładę srebrnej ręce i teraz wracamy. Nie skorzystamy wyjątkowo z opcji szybkiej podróży, zamiast tego trochę sobie połazikujemy, pozwiedzamy, zobaczymy, jak to wszystko tutaj standardowo wygląda. Teraz powiedzmy Skyrim w otoczce bardzo zimnej. Cold ice, ice like cold, cold as ice. Aż czuję, jak mi wiucha po moich jądrach. Wiucha mi w grucha. Ło! Rok. A. I tak, jeden z pierwszych modów, który chciałem wam zaprezentować, to mod, który poprawia wygląd krwi i wpływa na to, że walki stają się jeszcze bardziej brutalne. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. A, o, faktycznie.
O! Elegancko, no. Krew faktycznie wygląda, powiedzmy, no tak, jeśli można tak powiedzieć, atrakcyjniej. Bardziej wiernie jest oddana. Fajna implementacja. Pamiętam, że w Falloutie New Vegas było coś bardzo podobnego i faktycznie podkręcało to brutalizm każdego ze starć. No dobrze, to był bardzo spontaniczny atak. Chodźmy sobie dalej, rzućmy sobie rokiem. Czy dobrze podążamy? Oczywiście źle podążamy. Dyn, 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 dyn. Gdzieś tutaj. Dobra. Wciśnijmy pedał gazu na maksa. Ouu. Co powiecie na giganta? Dawno walk nie było. To se pojedziemy. Może się uda, kto wie. Who fucking knows? No tak. Jak widzicie, ulepszyłem sobie zadawane obrażenia, kiedy atakuję ze znienacka. Od razu już widać bezpośrednie profity za tym idące. Teraz pewnie skupi się na mnie. Dobra. Jest. Dobra, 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 dobra. Steady. Szybki reload, bitch! Aaaa! O, jak on to wcelował. Na szczęście patch ma to naprawić. Już jutro twórcy gry uraczą nas patchem naprawiającym niedoróbki właśnie pokroju złej trajektorii e, lotu właśnie naszej strzały. E, poprawi kwestię konieczności e, wmontowania e, konieczności wmontowania e, tamtego dźwięku, wiecie, obniżenia go chyba do czterdzieści cztery sto, coś takiego. Także fajnie, zobaczymy, co tutaj ma nasza ofiara. E, gigant, krasnoludzkie buty. Właśnie. I przy okazji wmontowała nam się prezentacja, którą planowałem pokazać Wam, e, przedstawić w późniejszym czasie. Mianowicie wmontowałem sobie kolejną modyfikację na przejrzystość inwentarza, albowiem tamten po prostu był strasznie odpychający i w głosie wielu recenzentów stanowił podstawowy mankament bezpośrednio przyczyniający się do obniżenia noty ostatecznej grze. Oczywiście zarówno mod na krew, jak i ten mod właśnie na ekwipunek znajdziecie sobie do bezpośredniego ściągnięcia w opisie tego filmu. Także wszystko dla Was, nic bez Was. I jak widzimy, przykładowo to, co mam ja, jest fajnie opisane. Mamy wszystko jakby w jednym ekranie przy sobie, klarownie, czytelnie. Mamy obrażenia, ciężar, <clears throat> e, wartość. E, dodatkowo oczywiście mamy tą standardową wizualizację tutaj boczną, poszeregowanie u góry, także nie musimy ciorać tym kółkiem myszy i przyciskać konkretnie, bo nie zawsze to wiadomo e, działało. No i okej. Wiadomo, tu jest my i wszystko nasze, nic się nie myli. E, kontrahent bądź właśnie nasza ofiara jest w tym e, miejscu. Aha, nie zabrałem. E, dobra, co by sobie tu weźmiemy? Co tu ma wartość? Krasnoludzkie buty na pewno. Moje strzały odzyskam. Złoto, proszę bardzo. No i wiadomo, jest lucik, jest expik, to co y, lubimy. Ale to nie koniec przygód. Może udamy się... A, poszedł sobie. Może i dobrze, może nie ma sensu bardziej chojraczyć. Ale na pewno powinna znajdować się tu... Na pewno powinna. Powinna albo na pewno jest, wiadomo. Jakaś skrzyneczka, bo przy obozo- obozowiskach właśnie gigantów, przy których zawsze występują e, mamuty, są jakieś fanty. No proszę, nie myliłem się. Zobaczymy. Proszę bardzo, przeszukujemy. I co mamy? Kieł mamuta, skórzane buty. A, bierzemy złoto. Dobra, jest sympatycznie, lecimy dalej. Fajnie to płonie, kurczę. Aż czuję to chwilowe ciepełko, mimo że wszędzie jest so cold. A wiecie co? Co się będziemy? Ostatnio nie było za dużo walki, teraz sobie to powiedzmy nadrobimy, żeby wmontować trochę wreszcie dynamiki do moich filmów, a nie tylko rozkosznego pierdolenia. Ci. Wstawaj, ziom, sneakersa chcesz! Właśnie to jest to. Przy tego typu starciach bardzo fajnie jest się wspomagać właśnie blokowaniem oponenta, poprowadzeniem go właśnie yy, przez konieczność omijania tego typu właśnie wypustków, skamielin, skał, murów, szczątków, tego typu elementów. Dobra, zaraz padnie. I the last shot, dupe shot. Czyki! A, nie był ostatni.
Ahaha! I elegancko. Się świetnie obala. Jak rok. Przeszukujemy. Kieł mamuta. Fajna wartość. Dobra, jedziemy dalej. O! Teraz taki kozak! Co ci się stało, Wilkasie? Wilkasie, mój wierny kutasie! Wilkas, już, już nie musisz udawać, że jesteś pro. Przed chwilą pokazałeś, na co cię stać. Ah, wow! Co to, plejada gwiazd dzisiaj? Nie, dobra. To chyba nie żyje. Czy żyje? A, kolejny. Dobrze. No i dobrze, przynajmniej zrobiliśmy sobie mini przegląd bestiariusza. A, a, no i trochę walki. Pradawna i pradawna. Dobrze, teraz może olejmy troszeczkę kwestię walki na dystans na rzecz odwagi idącej za bliskim kontaktem tarczy szmato! Sprawdźmy nasz indikator map kursor. So close! Może coś jeszcze nawinie się pod mój topór mocy! A bowiem mój topór mocy czeka, by zatopić się w czyjejś czaszce i mój buzdygan zapomnienia czeka, by rozdziewiczyć jakąś pannę. Ten wiatr, wiuchanie. Także na moich filmikach macie totalny, pełen przegląd przeróżnych warunków atmosferycznych. Proszę bardzo, już się robi ciut cieplej. Już na horyzoncie widać, powiedzmy, no różnice idące za tym, że chyba będzie cieplej w dniu jutrzejszym, albo może... Uuu, wilki, dobra. Zrobimy im tarczę. Z rozpędu. A! Tarcza! Ha! Jeb! <laughs> O, piękny finisher. Ja się nigdy nie przestanę nimi podniecać. To jest wyborna nagroda za jakiekolwiek starcie. Nieważne, czy wymagało, wymagało od nas czterystu strzał, piętnastu fiolek, czy nieświeżego oddechu. Naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Finisher się włącza, pała rośnie się, serce się raduje i grać się chce dalej. Sam miód. Jak tam? No! Coraz bliżej. Dobra. Do przodu. Hej ho, hej ho, przez Mordor by się szło. Mado, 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 fako. Hmm. Holandia? Dobra. O, kolejni. Ej, Wilkas!
Eee? Wilkas, mam nadzieję, że przeżyłeś, bo nie mam pojęcia, gdzie jesteś. Nie, na, na pewno ci się nie stało. Po prostu poszedłem się odlać, a ja bezczelny nie poczekałem. Uuu. Znów Megan Fox tu biegnie. Dogonimy szmatę? Ha, ha, ha! Hit! You've been hit by, you've been splat by a smooth criminal. Tundur, dun, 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 tondo, rondo, pronto, do Toronto. Kurczę, nie ma pustych przelotów. Dzisiaj nikomu nie popuszczę. Co najwyżej krwi upuszczę. Spokojnie, lejeniu. Jeleniu! No, Rojo, pokaż, jakiego masz cela. A, jak zwykle totalna bajera. Run, Forrest! Aha! Ha, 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 ha. Oliwa zawsze sprawiedliwa. Już niedaleko. No, Wilkas jednak to było pupu, nie pipi. Się coś długo nie ma. Się, się w krzyżu jebało, mogę wziąć fastum, ziom. Okej. Już powinien być względny spokój. Tym dyrym dym. Pimci rimci. Mogli zrobić jakieś boczne wejście. Muszę dymać naokoło. Oczywiście w tym momencie sens jakichkolwiek wałów obronnych nie miałby racji bytu, no ale nieważne. Luck fog. No oczywiście. Bardzo nienormalna droga do celu. Stój, kto idzie, chuj, witamy! Znów upierdolony stół! Chociaż nie jest czysty, Kamil Durczok byłby dumny! Dobry dealing.
Reszta zapewne przygotowała pogrzeb Kodlaka.
Cześć, Wilkasie!
Przyjdź do niebiańskiej kuźni, by złożyć wyrazy szacunku.
Dobra. Zaplanowany odwet wykonane.
Potrzebujesz zapasów?
Rozpoczęte chwała poległym.
Przebiegłem mi.
Okej, idź na pogrzeb Kadlaka.
Olfino, wciąż pracujesz wieczorami pod chorągwianą klaczą?
Okej.
Dlaczego nie?
Idziemy, idziemy. Co to będzie?
To, że jestem nie oznacza, że nie mogę na siebie zarabiać.
Co nas czeka? Uhuhuhuhu. Jak to nie ma?